Dzień 18 lutego wielu mieszkańcom Zdzieszowic będzie już zawsze kojarzył się z informacją o tragicznej śmierci Dietera Przewdzinga. Był samorządowcem o prawdopodobnie najdłuższym stażu w Polsce, a na pewno na Opolszczyźnie. Rządził gminą blisko 40 lat. Przypomnijmy, 18 lutego 2014 roku ciało burmistrza znaleziono na jego posesji w Krępnej pod Zdzieszowicami, nazywaną przez niego Kanadą. Po przeprowadzeniu sekcji zwłok śledczy ustalili, że burmistrz Zdzieszowic padł ofiarą brutalnego morderstwa. Obok rodziny, przedstawicieli samorządu oraz organizacji pozarządowych tysiące mieszkańców gminy żegnały swojego gospodarza, ale i jak podkreślali ojca. Kościół pod wezwaniem świętego Antoniego w Zdzieszowicach nie zdołał pomieścić ludzi, którzy chcieli pożegnać się ze swoim włodarzem. W sumie nawet kilka tysięcy osób mogło wziąć udział w pogrzebie. Mija rok od morderstwa Dietera Przewdzinga. Wszyscy czekają na ujęcie sprawców, a oni nadal pozostają bezkarni.
Odczucia mieszkańców dotyczące tego, czy się uda, czy nie uda ustalić sprawców, tak jak gdzieś tam dyskutowałem wiele razy na ten temat, to w przeważającej mierze są takie, że się nie uda. A ja sądzę jednak, że kiedyś się dowiemy, kto to był.
Rok po tragedii Zdzieszowiczanie starali się jak najgodniej uczcić pamięć swojego włodarza. W miejscowych kościołach tego dnia odprawiano msze w intencji zmarłego. Nabożeństwa takie odbyły się m.in. w parafiach świętego Antoniego, świętego Ojca Pija na Starym Osiedlu oraz świętej Marii Magdaleny w Jasionej. Na sportowo Przewdzinga uczciła sekcja regionalna oświaty i wychowania Solidarność, która zorganizowała bieg ku pamięci burmistrza Zdzieszowic. Jego uczestnicy przebiegli łącznie ponad 13 km. Swoją trasę rozpoczynając pod pomnikiem papieża Jana Pawła II na Górze Świętej Anny.
Pana, najlepszy mężu, towarzyszu ziemskiej drogi.
Odwiedzili także grób Przewdzinga w Żyrowej, gdzie zabrzmiała Czarna Madonna, ulubiona pieśń zamordowanego burmistrza.
Brawo.
Bieg zakończono na Kanadzie, czyli słynnym ranczu Dietera Przewdzinga.
Brawo naprawdę.
Tam w obecności rodziny, przyjaciół, współpracowników oraz mieszkańców gminy zaprezentowano pamiątkową tablicę poświęconą osobie zmarłego.
Nawet ludzie z Kędzierzyna Koźla. Wiadomość o nagłej i strasznej śmierci naszego spotkanie po naszym powrocie. Ale niestety.
Odsłonięcia miejsca pamięci dokonały wnuczki burmistrza Przewdzinga.
Proszę. Jak z uśmiechem.
Witaj, przyjacielu. To był po prostu prosty człowiek. Dla niego nie liczyło się, kto jest skąd, kto kogo reprezentuje. Po prostu liczył się człowiek. On każdego przyjął, każdego wysłuchał, nawet tego najbiedniejszego, który tam na osiedlu gdzieś mieszka i ma kłopoty, swoje problemy z różnymi naleciałościami. Z każdym rozmawiał i każdemu starał się pomóc na miarę swoich możliwości.
Ponad 30 biegaczy w ten sportowy sposób uczciło pamięć o zamordowanym burmistrzu, również 15-miesięczny Karol Orian z mamą.
Znaliśmy dobrze naszego burmistrza, nieraz rozmawialiśmy i tutaj na ranczo przyjeżdżaliśmy do niego po ryby. Był dla nas dużym wsparciem i bardzo zależało nam, żeby uczcić to pamięć jego.
Melioranci biją na alarm, idzie wiosna, gdy zagrożenie powodziowe jest największe, a złodzieje niszczą wały przeciwpowodziowe i rozkradają urządzenia regulujące poziom cieków wodnych. Jeśli takich ubytków ktoś nie zobaczy na czas i nie zostaną one naprawione, może dojść do zalania całej miejscowości.
Przykleiłem kartkę do złodziei taką, że panie złodzieju, ta klapa jest drewniana, także nie ma powodu się trudzić. I te klapy dorobione są do dzisiaj.
Podobna fala wzmożonych działań złomiarzy miała miejsce już w przedwiośniu rok temu, a teraz wygląda na to, że znów się zaczyna. Na terenie działania Krapkowickiego Oddziału Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Opolu, który obejmuje trzy powiaty, krapkowicki, strzelecki i kędzierzyńsko-kozielski, najgorzej jest pod tym względem w rejonie Koźla, ale także i u nas dochodzi do zniszczeń.
Tak, w ostatnim czasie nasiliły się te właśnie przypadki, że kradną nam klapy przeciwpowodziowe, stalowe, uszkadzają urządzenia wyciągowe, w Koźlu, rogach rozkopują cały wał w poszukiwaniu złomu, który tam zalega po starym składowisku złomu. Przekopują właśnie tak jak u nas tutaj wały w poszukiwaniu kabli starych, przedwojennych, o których nawet my nie wiemy, gdzie są zlokalizowane. Ten problem narasta tak od kilkunastu lat z coraz większą siłą.
Przedwiośnie to najlepszy czas dla złomiarzy. Ich działalność będzie utrudniona, gdy rolnicy wyjadą na swoje pola. Jednak urzędnicy liczą także na pomoc samych mieszkańców i apelują o zgłaszanie zaobserwowanych nieprawidłowości.
Nie chodzi już o same później naprawy tego, remont, zasypywanie, zagęszczanie, ale chodzi o to, jakie szkody może spowodować ewentualnie powódź, po prostu duże tereny na zawalu zostaną zalane, łącznie nawet i z posesjami, z zabudowaniami wiejskimi. Także szkody te, które są wyrządzone w tej chwili, to nie jest ta skala, ale problem nastąpi w razie wystąpienia powodzi.
Nierówne traktowanie przedsiębiorców przy przyznawaniu pieniędzy unijnych, szkolenia dla pracowników, sądy arbitrażowe i korki w Krapkowicach. To tylko niektóre z kwestii poruszanych na ubiegłotygodniowym spotkaniu lokalnego biznesu w ramach Opolskiej Izby Gospodarczej. Krapkowicki oddział Izby organizuje zebrania swoich członków nierzadko, ale tym razem było ono szczególne. Gorącą dyskusję wywołał temat nowego rozdania dotacji unijnych na lata 2014-2020. Spotkanie rozpoczęło się jednak od minuty ciszy, która miała uczcić pamięć o tragicznie zmarłym Dieterze Przewdzingu.
Dzień dobry! Szczęścia, zdrowia, ciepła w kroku, kratki mery życzę jak co roku.
Ostatnie dni w powiecie krapkowickim to karnawał w pełni. Zwyczaj jest taki, aby w nowym roku dobrze się powodziło, trzeba z niedźwiedziem zatańczyć. Ci, którzy prowadzą gospodarstwo rolne, dostają jeszcze źdźbło słomy, żeby ją pod kurę albo gęś podłożyć, a będą się dobrze niosły. W Choruli wodzenie niedźwiedzia to już tradycja. W sobotę 6 lutego grupa obrzędowa przeszła ulicami miejscowości, dzieląc się z mieszkańcami dobrym humorem, muzyką i przede wszystkim życzeniami pomyślności. Przebierańcy nie oszczędzili nikogo. W końcu trzeba wypędzić wszelkie zło z wioski i przywołać szczęście w nadchodzącym roku. Mieszkańcy Choruli chętnie otwierali swe podwórka, by ugościć niedźwiedzi orszak. Wymyślne stroje i wstęp wzbroniony dla panów. Oto co wyróżnia te wyjątkowe imprezy. Babskie zabawy rozpoczęły się już na początku lutego i tak w restauracji Kamieniec w Kamieniu Śląskim kilkadziesiąt kobiet bawiło się w najlepsze 7 lutego. Najróżniejsze kreacje i szałowe przebrania królowały na parkiecie, bo niektóre z pań przygotowują stroje, spędzając nad nimi wiele czasu. Chłopów na zabawę z zespołem Brylant nie wpuściły. To chyba rekord tegorocznego karnawału. Na Babskim Combrze, który odbył się w tłusty czwartek w Strzeleczkach, bawiły się aż 172 panie. Impreza, która w miejscowości odbywa się już od 16 lat, została zorganizowana jak co roku przez Związek Śląskich Kobiet Wiejskich. Jedna z największych imprez karnawału jest też największą w długiej historii organizacji, która jako jedna z pierwszych rozpoczęła organizację zabaw wyłącznie dla pań. W Grocholubiu jak co roku również odbył się babski comber. Było kameralnie, ale bardzo żywiołowo. Nie zabrakło również sporej dawki dobrego humoru. W końcu panie wiedzą, jak się dobrze bawić, także gdy ich mężczyzn nie ma w pobliżu. Przecież w jedną taką noc w roku można wyrwać się na tańce i hulańce bez panów. Panowanie nad miejscowością objęły także kobiety z Komornik i okolic, które na swój babski comber wpuściły tylko dwóch panów: DJ-a Romusa i naszego fotografa. Byli to jedyni mężczyźni, którzy bez większych konsekwencji mogli przyglądać się zabawie kobiet. Wszystkie baby skrupulatnie wykorzystały karnawałowe ostatki i wspólnie tańczyły i bawiły się do późnej nocy.
Panie opanowały również Stradunię. W sali miejscowej Ochotniczej Straży Pożarnej odbył się m.in. pokaz zumby. Pań było tyle, że o mały włos nie zmieściłyby się na wspólnej pamiątkowej fotografii. Już po raz czwarty DFK Kamionka zorganizowała ten babski comber, czyli po niemiecku Weiberfastnacht. W tłusty czwartek Gogolin bawił się z artystami scen śląskich. Podczas wieczornej biesiady nie zabrakło też tradycyjnych pączków. Wieczór rozpoczynający ostatki odbył się 12 lutego w Gminnym Centrum Kultury. Królował oczywiście śląski humor i znane śląskie piosenki. Na spotkanie przygotowano też okolicznościowe śpiewniki, co zachęciło widownię do wspólnego śpiewania. Organizatorzy przygotowali też kilka niespodzianek, a mianowicie wspólne zabawy, blok piosenek cygańskich i meksykańskie rytmy. Tradycyjny bal rolnika obfituje w wiele atrakcji i na stałe wpisał się już w kalendarz powiatowych imprez w czasie karnawału. Zabawa dla krapkowickich gospodarzy odbyła się w sobotę 14 lutego. Oprócz rolników, sadowników i działkowców w restauracji Bawaria w Brożcu bawiło się również wiele osób, które z uprawą ziemi mają na co dzień do czynienia tylko w doniczkach na oknach. Nie zabrakło tu niczego. Była świetna muzyka, tańce do samego rana i potężna dawka dobrego humoru z lokalnym kolorytem. Dlatego stali bywalcy czekają na ten szczególny bal cały rok, a ten, kto pierwszy raz skorzysta z zaproszenia, rezerwuje już miejsce na kolejną edycję imprezy. Najbardziej wyczekiwanym gwoździem programu każdego balu jest barwny korowód z orkiestrą na czele. Tworzyli go przy akompaniamencie salw śmiechu przebierańcy, którzy w zabawny i prześmiewczy sposób podsumowali najważniejsze wydarzenia i problemy poprzedniego roku, przedstawiając je w krzywym zwierciadle.
Witamy przedstawicieli Tygodnika Krapkowickiego. Jak wiecie, Tygodnik to gazeta z aspiracjami i nie zadowala się tylko pisanymi artykułami. Mają taką wizję, żeby w Krapkowicach zrobić ogólnopolską telewizję. Miejsce na multipleksie ich interesuje, moi drodzy parafianie, odbyli już w tym kierunku nawet pierwsze spotkanie. Jaką w negocjacjach obrać taktyka, pytali się nawet ojca Rydzyka.
Jak im to wszystko wypali, to relacja z zabawy w telewizji bajecie oglądali. Póki co proszę ich, by w tym roku ceny tygodnika nie podnosili, pora darmowych prenumerat rozdali i w tym tygodniku nasz Bauerball dobrze opisywali.
A jak zakończyć karnawał? Najpierw w niedzielne popołudnie 15 lutego w Gminnym Centrum Kultury odbył się koncert w walentynkowo-ostatkowym klimacie. Zabrzmiały przeboje z repertuaru Elvisa Presleya, Anny Jantar i Czesława Niemena. Ponad 230 osób oklaskiwało znakomitych wykonawców Ingę Papkalę oraz uczestników programu Must Be The Music Waldemara Wiśniewskiego i Romualda Ardanowskiego. Aby tradycji stało się zadość, punktualnie o północy pochowano także basa, jako oznakę zbliżającego się czasu postu. W poniedziałek 16 lutego w Centrum Konferencyjnym w Górażdżach odbyła się zabawa na zakończenie karnawału, zwana u nas pogrzebaniem basa. Nie mogło również zabraknąć śpiewaczek z zespołu Szwarne Dziołchy z Górażdży, które w tym dniu obchodziły jubileusz 25-lecia działalności artystycznej.
Czego nie ma nikt inny, co nie ma naturalny kształt.
Punktualnie o północy wyruszył kondukt pogrzebowy, było opłakiwanie instrumentu, który zamilkł na 40 dni. Była mowa pogrzebowa podszywanego księdza, która zebranych rozweseliła do łez. W ten sposób odbyło się symboliczne pożegnanie z muzyką i tańcami, ale tylko do Wielkanocy. Ponad 30 osób z terenu gminy Strzeleczki zdecydowało się wesprzeć walentynkową akcję krwiodawstwa, która odbyła się 14 lutego na rynku w Strzeleczkach. Organizatorzy akcji, czyli członkowie Rady Gminy wspólnie z wójtem Markiem Pietruszką i strażakami z miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej zachęcali wszystkich mieszkańców do oddania krwi, która może uratować ludzkie życie. W Dzień Zakochanych na rynku w Strzeleczkach stanął specjalny bus, w którym wszyscy chętni mogli oddać po 450 ml krwi, określanej przez wielu mianem najcenniejszego płynu świata. Z przebiegu akcji i pomysłu jest zadowolony również wójt gminy, który nie poprzestał na objęciu wydarzenia swoim patronatem. Marek Pietruszka zdecydował się również na przelanie swojej krwi.
Pierwszy raz oddawaliśmy krew. Byli tu już nasi przyjaciele dzisiaj my. No, chcieliśmy to zrobić, no, żeby ratować zdrowie, życie innych.
Niecodzienne, półtoragodzinne warsztaty z języka niemieckiego mają zachęcić uczniów do nauki tego języka. W poniedziałek 16 lutego w Krapkowickim Zamku prawie 30 młodych ludzi brała udział w sesji wyjazdowej Deutsch-Wagen-Tour. Do tej szkoły projektowy samochód zawitał już po raz drugi. W ramach akcji Deutsch Wagen Tour 5 specjalnie do tego przygotowanych samochodów odwiedza placówki edukacyjne w całej Polsce, a animatorzy w sposób niekonwencjonalny, lekki i atrakcyjny zachęcają do nauki języka niemieckiego. Uczniowie z drugiej klasy o profilu technik logistyk brali udział w kreatywnych zajęciach. Tematem przewodnim tym razem była niemiecka muzyka, od Rammstein po Bushido. 14 lutego w Gminnym Ośrodku Kultury w Walcach odbył się koncert walentynkowy. Z okazji Dnia Zakochanych waleckiej publiczności część swojego repertuaru zaprezentował Big Band Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Krapkowicach. Wrażenia artystyczne nie były jednak jedyną atrakcją, która tego dnia czekała na gości Goku. Za symboliczną kwotę można było kupić wypełniony helem czerwony balonik w kształcie serca. Do każdego z baloników przypisany był numerek, który brał udział w losowaniu nagród. Zainteresowanie okazało się duże. Chętnych było więcej niż baloników i już po chwili nad widownią poszła w górę blisko setka czerwonych serc. Uczniowie Zdzieszowickiej Publicznej Szkoły Podstawowej nr 3 oraz podopieczni tamtejszego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych wspólnie bawili się na dorocznym balu karnawałowym organizowanym w szkole już od 15 lat. W czasie jednego dnia zabawa uczniów oraz osób związanych ze stowarzyszeniem jest doskonałą okazją do integracji. Wiedzą o tym w Trójce, która również w tym roku zaprosiła na bal młodszych i nieco starszych mieszkańców gminy. Karnawałowa zabawa odbyła się w środę 11 lutego na sali gimnastycznej przy szkole i była połączona z galą Najlepsi z najlepszych.
Tygodnik Krapkowicki. Masz chwilę? Sprawdź, co u ciebie i u nas słychać.